Jeszcze jedno wyróżnienie, ostatnie wyróżnienie za najlepszy bilans bramkowy w grupie srebrnej. Do dekoracji zapraszam drużynę L K S Łódź. Wielkie brawa! Trener chyba ma większą nogę, co? Jaki numer? Dziękujemy drużynie. Ostatnie zdjęcia. Jeszcze wręczymy jej statuetkę, dyplom. Dziękujemy i mamy prośbę teraz do rodziców. Wielkie brawa. Znamy już rozstrzygnięcia e, drużynowe. Dziękuję drużynie. I czy rodziców możemy prosić o przesunięcie się z, od